Cześć, witajcie w nowym filmie H&M. Mierzymy, właśnie wchodzimy do środka i zobaczymy, jakie mamy nowości. Tutaj na manekinie widzimy stylizację okulary, koszula w paski i dżinsy. Taka to jest ala, powiedzmy, satynowa. Zobaczcie, sezon na płaszcze, sezon na kurtki, już takie flauszowe. Tu mamy 42,99 funta i czarną. To są takie flauszowo-płaszczowe kurtki. Tutaj ja w stylówce, właśnie Wam macham. Ramoneska jeansy. Tu jeszcze piękny owsiany płaszcz, również były czarne, karmelowe, także pomału wchodzi jesień, zima. Tutaj taki miszmasz, bo i sukienki, jeszcze są przeceny, bluzki, dużo czerni, bardzo dużo burgundu, zieleni, beżu, spodnie w kratkę. Takie wiecie, miszmasz, zielone spodnie, tutaj jak wygląda, jakby były czarne, ale to były takie oliwkowe. Koszule, kamizelki puchowe, jakieś sukienki, tu właśnie stylówka na manekinie, taka sukienka w prążki. No i ja z przymierzalni z wyjętym kolczykiem z policzka, szybka stylówka, Ramoneska Zara, bluzka Tesco, spodnie Sinsay i buty Reebok Glade. Także kochani, zaczynamy. Piękne rzeczy. Dzisiaj będą perełki burgundy, także zaczynamy. Zostańcie ze mną, bo będzie ciekawie. Na pierwszy rzut wędrują buty. Są to takie szpileczki. Przepiękne, niesamowicie wygodne. Aż dziwne, że one są tak wygodne. Cena 24,99 funta. Rozmiar 41, czyli ósemka UK. Słuchajcie, tak wygodne są te buty, że to jest po prostu aż niewiarygodne. Do tego będą spodnie 29,99 funta. Wybrałam rozmiar 12, 40. Baggy jeans, tak to się nazywa. Jeżeli źle mówię, to mnie poprawcie. 90 baggy jeans z wysokim stanem. Genialne są te spodnie. One są takie w zasadzie 100% cotton, czyli 100% bawełna skład, bo u mnie musi być skład. Do tego cena 21,99, rozmiar M, będzie taki przepiękny burgundowy golf. To aż nie oddaje tego koloru. Prążkowany, rozszerzane rękawy, przepiękny kolor wina. I ten kolor króluje, słuchajcie, w H&M. Jeżeli chodzi o skład, co my tu mamy? 60% poliester, 40% wiskoza. Średnio, ale jeszcze były chyba w kolorze beżowym, o ile dobrze pamiętam. Kolor jest przeboski. Zobaczcie, piękny taki kolor czerwonego wina. Naprawdę genialny. Fajne rękawy, takie rozszerzane. Cały jest prążkowany. Naprawdę jest to piękne. No i te spodnie są wspaniałe. Naprawdę, długość jest idealna. Zobaczcie, te buty, no bo piękne są te buciki, zobaczcie. Cudownie wyglądają na stopie, pasują do wszystkiego, na imprezę, na co dzień, do jeansów, do sukienki. Piękne, piękne. Szkoda, że takich jeansów nie było niebieskich, bo bym chciała. Ta 40 fajne, luźne, mega komfortowe w noszeniu. Bardzo dobrze czułam się w tych jeansach.
Ten sweterek bardzo, bardzo kobiecy. Tu Wam wyciągam, abyście zobaczyli, jak wygląda. Zakończony też taką falbanką. Przepiękny, kobiecy, taki ala golfik, półgolfik. Bardzo mi się to podoba. I ten kolor burgundowy, i były w tym kolorze bluzy, były w tym kolorze sweterki, golfy, także ten kolor widać, no króluje. Buciki jeszcze Wam tu pokazuję na stołku. No genialne, zobaczcie. Takie, no przepiękne, bardzo kobiece, bardzo seksowne. Stylówka numer 1. Dajcie znać, jak Wam się podoba, ponieważ mi bardzo. Naprawdę czułam się w tym fenomenalnie. Rzecz numer 2. 18,99 rozmiar L. Ponieważ nie było M-ki, wybrałam L-kę. Cudowny sweterek biały w czarne paski. Po prostu bajka. Jeżeli chodzi o skład, to mamy 70% wiskozy i 30% poliamid, więc jest dobrze. Powiedzmy, że nie ma tutaj poliestru, więc jest dobrze. Ta L-ka, no myślę fajnie, cały prążkowany, piękny, fajny ten dekolt w łódkę, nawet możemy sobie wziąć na jedno ramię. Rękaw jest rozcięty, bardzo długi, taki zobaczcie, aż do połowy dłoni. Nawet na to jedno ramię wygląda bardzo seksownie. Ja sobie tak tutaj, o, troszeczkę spuszczę. Muszę Wam powiedzieć, że mi się podobał, a żałuję, że go nie wzięłam. Nie było M-ki. No nie wiem, czy M-ka byłaby lepsza. Ta L-ka myślę fajna. Paski. Coś, co uwielbiam. Do białych spodni, no wygląda obłęd. Stylówka numer 2. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. No wiadomo, troszeczkę się podnosi do góry, no bo jest taki krótszy, także do spodni myślę z wysokim stanem. Ale fajnie. No zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Do tego białe spodnie. No jeansy też myślę by pasowały, ale czy nawet spódnica. Fajny jest ten sweterek. Zobaczcie. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Mi naprawdę się paski podobają bardzo. W ogóle lubię paski. Także stylówka numer 2. Kolejna rzecz to jest sweterek 14,99 funta, rozmiar M. To jest taki pudrowy róż, ale zimny, prążkowany, coś jak bukle materiał, ale to jest 100% poliester, a imituje taki bukle. Wiecie, jak bukle materiał wygląda. No tak to się prezentuje. Bardzo krótki, taki typowy a la crop top, również rozcięty rękaw. Mi w tym kolorze nie jest za dobrze, bo to jest zimny róż, a no mi jest w nim średnio, ale pięknie to wygląda z białymi spodniami. Słuchajcie, tak cukierkowo, tak wiosennie, tak kobieco, no mega mi się to podobało. Zobaczcie, jest taki prążkowany, ten rękaw jest rozszerzany. Kolor może nie do końca mój, ale sweterek sam w sobie. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Nawet, nawet. No i tutaj mój kolczyk zaplajstrowany Wam pokazuję. Fajnie. To jest stylówka numer 3. Kolejna rzecz to będą spodnie. Jeansy, cena 24,99 funta, rozmiar 12, 40. Wszystko byłoby dobrze, żeby nie były takie krótkie.
Po prostu rozszerzane spodnie, wysokie stanem, 40, 199% bawełna, 1% elastik. No więc skład nie najgorszy. I do tego będziemy mierzyć taki ala sweterko bluzka 27,99. Wybrałam rozmiar M, taki prążkowany, beżowy na guziczki. 60% poliester, 40% wiskoza. Wszędzie ten poliester, no ale dobra. Taki wiecie, grzeczny, z kołnierzykiem, na co dzień, do jeansów, do spódnicy. Taki basic, tak bym powiedziała. Jeansy, kolor piękny. Fason mega. Tylko czemu te spodnie są takie krótkie? Hello! To jest rozmiar 12, 40, 42. Myślę, żeby nie zmienił z długości. Zobaczcie, czemu one są takie krótkie? One muszą zakrywać pięty jak te białe. No, do szpileczek jeszcze dobrze to wygląda. Kolor jest przepiękny, fason jest genialny, ale są za krótkie. I słuchajcie, mierzyłam chyba z 5 par w tym stylu i wszystkie były za krótkie. Także apeluję do H&M-u, żeby zrobił dłuższe dżinsy. Przypomnę, że mam 1,72 m wzrostu. No i dla mnie są troszeczkę za krótkie. Kolor tego sweterka jest taki bananowy, waniliowy, śmietankowy, tak bym go nazwała. Kolor jeansów jest przepiękny. Brałabym je od razu, ale jakby były dłuższe. Tyle. Kolejna stylówka, kochani. To będzie bluzka. Cena 17,99 funta. Wybrałam rozmiar M. Była jeszcze w kolorze szarym. Piękny kołnierzyk. Zobaczcie te rękawy. To jest po prostu jak jakaś królewska bluzka. No sprawdźmy skład. 100% koton, czyli 100% bawełna, a 100% poliester koronka. No, nie najgorzej. No i zobaczcie, troszkę dziwnie. Bufki na rękawach. Koronka jest właśnie przy szyi i ta piękna koronka przy rękawach i mówię, właśnie jeszcze była w kolorze jasno-szarym. No wiadomo, gniecie się ta bluzka, więc trzeba byłoby ją przeprasować. I to, że ona jest, słuchajcie, z tyłu zawiązywana. Ona jest z tyłu wiązana, więc musimy do niej koniecznie założyć jakiś top na ramionczkach albo coś w tym stylu, no bo tu będziemy mieli gołe plecy. Więc coś w ogóle nie halo z tą bluzką wyszło, no ale dobra, spoko. Tak wygląda wpuszczona. No i zobaczcie. Widzicie to? Ona jest tak po prostu zawiązana przy szyi, u góry i na środku i tyle. I macie gołe plecy. Także no, tak się staram Wam pokazać tą <laughs> w lustrze, widzicie to, ale no chyba średnio. No będzie Wam zimno, chyba że ubierzemy ją latem. <laughs> Tak. <laughs> No nie wiem nawet, co o tym mówić. Ostatnia rzecz, boska. 19,99, wybrałam rozmiar M i to jest piękna, czarna sukienka i to jest po prostu kosmos i była jeszcze w kolorze takim fioletów kwiaty. Oczywiście ta czarna taka, aby to nam nie prześwitywało, już kiedyś w Sinsayu mierzyłam podobną. Cudo, to jest długa sukienka, no oczywiście 95% poliester, 5% elastik. Dobra, prać w 30 stopniach. Więc jeżeli chodzi o skład, no to średnio, ale to jak to wygląda. Słuchajcie, to jak to podkreśla figurę, zobaczcie to. Piękna! No wiadomo, stanik czarny albo inny stanik. Rękawy przezroczyste. Tutaj właśnie jest ta sukienka taka, żeby Wam nic nie prześwitywało i tutaj ta przezroczysta. Piękna, kobieca na wiele okazji, ze szpileczkami czy z takimi sandałkami, no bosko. Na imprezę, na wigilię, na wiele okazji. Jestem zakochana w tej sukience, to jest po prostu kosmos. Wiadomo, wszystko się odznacza. Elka myślę, nie wiem, czy by była lepsza, ale no tutaj figura albo wyszczuplające majtki, może tak. Wyszczuplająca bielizna, marszczenia po bokach. Piękna, seksowna, kobieca, czarna. Dla mnie jest przepiękna ta sukienka, nie wiem jak, co sądzicie, ale dla mnie jest boska. Także zostawcie komentarz, co sądzicie o dzisiejszych stylówkach, o dzisiejszych stylizacjach, o tych bucikach. No, nie było najgorzej. Także kochani, dziękuję pięknie, że byliście dzisiaj ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam Was do kolejnych filmów. Zasubskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie lajka lub jakikolwiek ślad po sobie. Basia Fit Beauty, żegnam się z Wami. Dzięki, że poświęciliście swój cenny czas. Buziaki, pa pa.